Tylko Diablo.
Diablo.
Właśnie, wpadnijcie na odcinki z Diablo. A czekaj, u ciebie to jest na...
U mnie będzie to w piątek, więc będzie już Diablo.
No, to nawet u mnie może już będzie Diablo.
No, o której będziesz miał Diablo? Bo u mnie będzie to o 15 w piątek, więc... No, czy ja naprawdę jeszcze nic ci nie zadałem?
To u mnie to będzie o 16.
Naprawdę?
Zadałeś tylko, że się już uleczyłem.
No nie! No i jeszcze w swojego bije, nie?
<laughs> Tak, widziałem.
Idź ty. To jest tak prosta postać do grania i zarazem tak mocno nie potrafię nią grać. Mówię o twojej.
No trzeba umieć grać.
Ale ona jest wbrew pozorom prosta, nie? No bo za każdy damage, jaki zrobisz, to się leczysz, nie?
Bo ma leczenie. No ale uniki nią wykonywać, czy coś właśnie ze swoich umiejętności, to już ciężej.
No tak.
Trzeba wiedzieć, jak to opanować, tą postać.
No po prostu nie wierzę, no. Gdybym tym trafił, to by było po prostu piękne.
Kiedy sam sobie zadajesz obrażenia, by zadawać więcej.
Naprawdę zadajesz sobie obrażenia?
Tak. Wysysam z siebie kawałek...
I z tego powodu zadajesz więcej?
Tak, bo wysysam kawałek krwi z siebie.
Przecież to jest taki bezsens, no. I ty mi powiesz, że ta postać jest trudna?
Bo... No, bo weź to opanuj. Żebyś widział, kiedy to użyć na przykład.
No przecież... Człowieku, no ty mnie kosisz jak chcesz. No, może nie do końca?
Okej. Lagła mi się klawiatura. Dosłownie coś mi się lagło i takie...
No. Nie lubię cię, Staciel, wiesz? To chyba będzie ostatni odcinek, jaki razem nagramy.
<laughs> Widziałem, że to z Diablo.
I teraz wszyscy, którzy oglądali Ignis, w tym twórcy, no nie.
Nie, po prostu nie. Najlepszy duet do Ignis normalnie, nie?
Nie umiem w granie Ignis. W ogóle nie umiem w granie.
<laughs> Ja też nie. Spokojnie. Nie jesteś sam. <clears throat> Dobra, to.
No i nieważne co wybiorę, to i tak przegram.
Bo ja gram czymś, co ja no dosłownie, no, tylko tym gram.
Ja nawet nie potrafię poprowadzić tak tych kulek, żeby w ciebie trafiły, a nie odbiły się od ściany.
<laughs> Witam w klubie, ja mam tak samo. Ja po prostu celuję na oślep.
I tam w klubie. Chyba jedna ci się odbiła na wszystkie, które...
Ja celuję na oślep!
Tę rundę wygrasz szybciej niż poprzednie.
No nie, no bo ulta już użyłem, więc nie aż tak szybko.
No ale popatrz na to, ile ja mam HP, a ile ty masz HP. Kolejna gra kolejnymi postaciami. Tym razem myślę, że Haną już będę grał do końca, w sensie cały czas. Bo czas się nauczyć jednej konkretnej postaci, grać nią, a nie żonglować postaciami non stop, bo później to nie ma sensu.
No, nie. Ale ja sobie jeszcze tak robię, żeby się miał jakieś, właśnie miał jakieś szanse do nauki, a nie, że ja po prostu cię niszczę, nie? No powiedzmy sobie.
Tak czy siak mnie niszczysz, więc o co ci chodzi?
Nie no! Freudem gram słabiej. Kurde, aim mi się naprawił.
Nie wierzę w to.
Ja też nie, o! Myślałem, że będzie do zera, nie? I takie no serio.
Nie wierzę w to. Po prostu się tak skupiłem teraz na grze, że nawet zapomniałem o tym, że nagrywam.
Ja też, takie dobre skupienie 1000. Więc nutki, no.
Totalnie nie wiem, co mam teraz powiedzieć. Dostałem taki wpierdziel przed chwilą.
Subskrybujcie Bloczusia, tak, to mogę powiedzieć.
Dokładnie.
To mogę powiedzieć.
Co możemy powiedzieć?
A, dobra. Kurde, zblokował mnie ładnie.
Bliziutko było.
Jak miło. Coś tam poszedł.
No, też mnie to cieszy, że tak to nazwę.
No ej, serio, czemu ja nie mogę atakować? Halo. Dlaczego ja nie mogę... A no tak, nie mogę bić, bo jestem w lodzie. Ale... Coś... Czemu mi to zmieniło? Ja miałem narysowanie, wiesz, żeby rysować.
Co się stało? O nie, najgorsze.
W ogóle czemu ta postać ma taki cooldown do ten... Do ataku? W ogóle czemu ona ma... Coś mi się nie podoba ta postać, coś jest nie tak. Zobaczysz sobie, jak stawiałem kreski.
Dobra, to sobie dam.
Dobra. Lecimy kolejny ten. O ty. Pum, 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 pum. Szybko wyłaź z tego. No i co mi to da, że ja sobie ucieknę skądś?
Jak nagle Staciel zacznie strzelać jak dziki bażant. To jest dziki bażant? No bo to nie miało sensu.
Super, tarcza mi się skończyła. <laughs> No i takie jest granie ze Stacielem.
No. O nie.
O, nasza ulubiona mapa.
O nie. Dobra.
Zabijcie mnie.
Tu przegram. Nie ma opcji innej.
Are you sure about that?
Tak. No i to sam się zabiję.
Ty swoją ulubioną postacią, którą umiesz grać, kontra ja, który kompletnie nie umiem grać tą postacią.
Ja tu się sam zabiję.
Czekaj, bo ja miałem ten ekran ładowania i sprawdzałem sobie OBS-a.
No, widzisz, co tu się dzieje, nie?
No widzę.
Ja mówię, ja sam się zabiję, albo ty mi... Albo ty Każda kula przecież patrz leci we mnie, która się odbije.
No we mnie też tak jakby.
No tylko... Ty się skubańcu. A masz. A masz.
Szkoda, że te moje piórka mają, w sensie płatki, mają tak duży cooldown.
No nie, 90 HP.
Ledwo.
Ech. Ja to przegram. Mhm. Tak.
No patrz. No patrz, już było coraz lepiej.
Tak se mów.
Już było coraz lepiej. I ciebie.
Szkoda gadać po prostu, ludzie, wiecie? Więc...
Chwyt, chwyt, chwyt.
No, ja patrzę cały czas na twoją postać, nie patrzę na swoją i nie potrafię w ten sposób grać po prostu. A jednak bez patrzenia na twoją postać nie jestem w stanie...
To ja dlaczego? No to ja patrzę na obydwie naraz.
No, a ja mam za duży ekran. <laughs> Za blisko mam ekran przede wszystkim.
<laughs> To ty wiesz, jaki ja mam i no. Tylko ja mam właśnie inną odległość.
No i ja nawet nie zdążyłem użyć erki.
Mnie właśnie głównie R-ka teraz ratuje.
No a mnie nie ratuje, bo nie zdążam jej użyć. Kurde, liczyłem na to, że cię jednak uderzę.
No, ładnie. Teraz trafiasz ładniej.
<clears throat> Co robię?
No, trafiasz ładniej niż wcześniej. No, o nie, nie trafiłem R-ką.
Idealnie po prostu.
Trafi. Kurde.
No nie zdążyłem.
Ty masz swoje własne leczenie. Ja w sumie też.
No właśnie, ty masz leczenie od ten. Ale dobrze, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku, ludki ludziki.
Zadanego.
Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Zajrzyjcie do opisu, bo tam macie kanał Staciela, tak samo jak macie też w karcie u góry, macie też odcinek Ignis Staciela. I cóż, to by było na tyle. Mam nadzieję, że sam film wam się spodobał. Wiem, niewiele w nim było, ale mam nadzieję, że mimo to wam się spodobał. Trzymajcie się, do zobaczenia i bam bam.
Bye!